Siemano, tu kolekcjoner Panini i dzisiaj przechodzimy do wirtualnej gry Champions League. Już nagrałem 3 odcinki z Brazylią i też kilku was tam pisało, żeby przenieść się na Champions League. I tak zrobiłem. Pokażę wam mój skład. Całkiem, całkiem się nazywa. Czemu się nie chce włączyć? Dobra, już jest. Wygląda on tak. No wiem, obrońców za bardzo nie mam, ale mam za to niezłego bramkarza Manuela Neuera. Na obronie Van der Hin, Thiago Silva i Piqué. Ten dalej Iniesta, Xavi, Özil, Pirlo i na ataku Ronaldo, Van Persie i Messi. Ławka Neymar, Van Persie i Yaya Toure. Zagramy sobie. Dawno nie grałem, przyznam szczerze. Nie wiadomo, czy jeszcze ktoś będzie w to grał. A nie, jest tu ktoś, ale stworzę mecz. Dobra. I jest już jeden. Dobra, jestem gotowy. Adi 2014 J. Dobra, gramy, która zaczyna drużyna. Rywal, ale co to on ma tutaj za ustawienie? Bramkarz, no to tutaj nie ma co pajacować za bardzo. Nie damy. Jednak. Kurczę, ale co tak muli? Muli, muli. Brazylia mi tak, powiem szczerze, nie zacina. Tak, tutaj nie było co pajacować. Oliver Kahn, legenda. Nie, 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 ja tutaj na początek będę dawał słabe karty, ale tutaj nie ma słabych kart, żeby coś dawać na początek. Teraz, jak myślicie, pomocnik, oczywiście Xavi. Ja się na to nie dam nabrać i dam Pirlo. No to Iniesta, prawie jak Xavi. Ma 310, no, aha, no to nie, to nawet nie miałem szans. Dobra, jedziemy dalej. Atak. Damy Manuela Neuera. Dobra, zobaczymy. Jest Götze. Jest 2-1. Teraz co tu dać? No dobra, dajemy Messi, Ronaldo najpierw. Słabszy trochę na ataku Ronaldo o tak o 1. Adi wybiera.
Vincent Kompany. Chyba wygram ten meczek, zobaczymy. Jedziemy dalej. No to teraz może Xavi. Albo nie, bo on może mieć tego Xaviego. To damy atak. Nie chciałbym remisu. Frank Ribery. Fajna limitka. Topki są nawet dobre w tym Champions League. Gorzej z topkami jest w Brazylii. Mają słabe staty, do 100 tylko. I to mnie przeraża właśnie. Tutaj, jak widzicie, są bardzo dobre topki. Patrzcie, trzech na ławce mam stopek. No wiem, tutaj obraz za bardzo, no, nie jest wyśmienity, ale myślę, że Wam się podoba obraz. I mamy już 4-2. Fajnie. To teraz może. Dobra, Özil. Dawaj, Özil. Coś mnie tak zaskakuje, że ten gostek nie ma Xaviego ani Neymara. Albo ma i chce zaatakować potem. Tak, Game Changer. I oczywiście wygrywamy. Jest już 5-2. Kontynuujemy. Zaraz napastników będziemy wprowadzać. Oj, oj, oj. Jest ten gostek, czy go nie ma? Czyżby powtórzyła się sytuacja? Nie, jest, dobra. Nie chciałem powiedzieć to, co zdarzyło się w Brazylii, że gościu sobie gdzieś poszedł. No i niestety mecz bardzo był długi. Dobra, jedziemy dalej. Xavi Hernandez. No, Marek Hamsik. Fans favorite. Dobra, robimy zmianę. Zmianę, zmianę. Kogo ściągamy? Dobra. Van Richin. Van Persie. Atakuj. Gonzalo Higuain, Game Changer. Mam tą kartę Game Changera akurat. Dobra. Albo wiecie co? Nie da się już wycofać? Czy to... Nie, to jest poddanie się. A dobra. Kurde.
Neymar i atak. Jak teraz nie da bramkarza, będzie fajnie. Będę obrońcą obraniał, a bramkarz będzie atakował i tak będzie chyba. Fajnie. Lubię takie coś. Że bramkarz, że przeciwnik już wtedy nie ma nic do powiedzenia. Daj ok, pięknie. I teraz atakuje kto? Jaki bramkarz? Atakuje <laughs> Gianluigi Buffon. 47. Prawie wygrał. Dobra, jeden meczyk zagraliśmy. 7 minut już trwa. No dobra, kończymy na dzisiaj. Może wrzucę jeszcze jeden filmik dzisiaj, ale już nie wiem, czy zdążę. To by było na tyle na dzisiaj. Żegnam Was, kolekcjoner Panini. A, podoba Wam się to rozstawienie? Jak mielibyście jakieś niepotrzebne kody, piszcie na PW. Na pewno przyjmę te PW. Na pewno te kody. Tak się ten skład prezentuje. Ja Was żegnam, kolekcjoner Panini.